Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk. A zagramy sobie duelki.
Porobię cię, Franek.
A?
Chyba.
Masz przecież mola, nie? Chyba.
Maula. Nie nazywaj go tak.
Mola.
Maula.
Mola.
A to masz lukę z Krywaltem.
<laughs> Mola, a ja mam małpiszona. O.
Masz lukę.
Ja mam małpiszona. Ja mam małpiszona. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Za tobą. Chyba. A nie, to nie, a nie, dobra.
Ja jestem OBW-nem jestem.
Tutaj. Tutaj.
O. Macha mi patykiem. I w dupę. <laughs> I w dupę ci wjechałem patykiem. A teraz ci pomacham tym patykiem. Dzień dobry, kurde. Miało być.
Dobra, chodź, Kenoby. Kenobiaj.
I na pałę. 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 <laughs> Na pałę. Na pałę. Na pałę. Chodź na pałę. Na pałę. Mhm. Idziesz na pałę? Czy nie? Nie idziesz na pałę. Mhm. Aha. <laughs> Chodź na pałę. Oha. Aha, oha.
Kuźwa, no.
<laughs> Kroimy jak buraki. Kurde. Jak buraka przytniemy. Buraczki. Buraczki na pół. Ciachu, rachu ciachu i do piachu. Do piachu. <laughs>
O, przynajmniej dobrze mi nie rzuciłeś się z mieczem na mnie.
O, nie rzuciłeś się z mieczem, ale jak ja miałbym się rzucić na ciebie?
Się, że, no wiesz, bo Kenobi ma odskok.
Jak bez miecza.
Kenobi tak doskok ma dobry.
Wiem, ale byłeś w trakcie duszenia animacji, więc nawet nie wiem, czy by się udało tak zrobić. Dobra. Haha, i teraz na pałę.
Ale Obi-Wan jest, kurde, mocny. <laughs> Jak to jest, że ja to blokuję? Aha. Jak to jest, że to wchodzi też ci? <laughs> Też nie wiem. Aha, duszenie. Skąd miałeś duszenie? Przyznaj się.
Miałem. Nie wiem.
Ja jeszcze myślałem, że ty duszenie wywaliłeś dawno temu.
Wydaje ci się.
Okay. Też duszenie. <laughs> No nie. Dobra. <laughs> No. Aha. Aha, też to nic nie zrobiło się?
Luke, zabijesz się?
<laughs> Luke się zabije? No. Aha.
Kuźwa, blisko było.
No nie.
Blisko było, nie? Blisko było.
No, nie blisko. <laughs> Czasu nie było blisko.
Gdyby nie czas, to bym cię pokonał chyba. Wydaje mi się, że byśmy jeszcze minutę mieli niecałą.
Nie. Ja myślę, że jeszcze minutę byśmy się musieli męczyć.
No właśnie mówię, minuta albo lekko poniżej minuty mi się wydaje, że byśmy się jeszcze ta walka by trwała na pewno.
<laughs>
Ech. O nie, czemu Rey? Nie mogę się Anakina wziąć?
Ja, Rey?
Ty wziąłeś Jodę?
Być może błędem?
Serio?
Być może błędem jest to.
Hmm?
Aha.
Wyczuwam twój strach, mistrzu Yoda.
Za nie byle kogo masz się? Mol, prawda? Nie mol? Mol, prawda? Mol, prawda? Czy nieprawda?
Nie, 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 nieprawda.
Tak giną Sithowie. Ciebie nie boję się. Ja nie boję się.
Nie boisz się Sithów?
Mola. Mola się nie boję, ja.
Powinieneś.
A dlaczego?
O kurde, na skrzynię. <laughs> Skrzynia mnie ratowała mi tyłek.
Skrzynia. Poddajcie się. Tak powiedział Mol. Ale ja się nie będę poddawał mu. To może... No tutaj nie mam za dużo wyboru.
Tepnęło mnie?
Ej, wiesz?
<laughs> Tepnęło mnie?
Tepnęło. Tepnęło.
Tepnęło mnie.
A może a może tąpnęło.
Tepnęło.
Tąpnęło.
Tępnęło. Tępnęło.
Tąpnęło. Lol.
Tąpnęło mnie. Topnęło.
Na pałę. O nie. No i... A.
Dobra.
Zaraza.
Kto tu jest Hanem Solo?
No zgadnij kto.
Okej.
O nie! <laughs>
Jak to jest skonstruowane? Naucz się, on mówi do mnie, naucz się strzelać.
No, naucz się strzelać. Kurde, to jest...
Ale
Han Solo, co ty mówisz? Jesteś pijany, czy jak? Do swojego dziecka tak mówisz, naucz się strzelać? Tragedia. No.
Ha.
<laughs>
Przestań, ale to już, kurde.
No nie, teraz nie mam szans, bo
Szkoda, żeby z Hanem przegrać, to aż kurde Vadera chciałem wziąć.
nie zregenerowałem sobie. O, aha. <laughs>
Ech, jestem beznadziejny w tą grę.
Hanek. Hanek, Hanek, Hanek na pałę!
Franek, weź Anakina.
Kto uważa, że jestem gówniany w tą grę, to niech napisze jeden w komentarzu.
1?
Tak. No jeden niech napisze.
A 12? To co wtedy oznacza? 12.
Że... Kto uważa, że jestem słaby, to niech kropkę napisze.
Kropka.
Kropkę, nie przecinek.
<laughs>
No.
O. To może być? A to może być, czy nie?
Twoja stara jest droid.
<laughs>
Nie. Twoja też.
Nie? Kto tu jest? A! A tu jest pająk, kurde, no. Zaraza. No niby przez blok, kurde, tyle HP? To są żarty. Mhm. Fajnie. Aha. Aha, aha. Mhm. Tak, pewnie. Dobra, <laughs> nie będzie teraz tych dwóch droidów, kurde, cyborgów.
Droidy w cyborgów.
A będzie Aiden.
O nie, nie, proszę nie. Nie Aiden. No w sumie dobra, w sumie lepszy Aiden ni... W sumie no nie. W sumie nie wiem kto gorszy.
<laughs> Aiden?
Aiden czy Phasma.
Może być Boba.
Boba.
Boba Fett to kupa.
Stopa. Stopa.
Jak widzę Fetta, to mi się kurde...
O nie. Chociaż... Ale nie, kurde. Jednak Rzyk. <laughs> Jednak Rzyk.
Albo z Anakinem. Mogę z Anakinem?
Tak.
Boba i Han Solo.
Dziękuję.
Nie? Będą się bić. Aha, już tutaj <laughs> zacząłeś się. Jak Han Solo, kuźwa?
I zero.
Słyszysz, co powiedział Duku? Zalecam na nowo przemyśleć swoje postępowanie.
No. <laughs> No.
I to postępowanie
Nie zapominajmy o etykiecie. Wiesz, to też jest ważne. Etykieta. A ja mam teraz wyższą pozycję. I co teraz?
<laughs> Jesteś słabeusz, bo jesteś wybrańcem i słabeusz. Nie sądzę. Aha.
<laughs> Kurde. <laughs> Dobrze. Aha, dlaczego nie zrobiłem gówna? Ja.
Gówna nie zrobiłeś? Oho, nie przyciągnąłeś mnie.
O. Chociaż się dało, no.
Łowców Sithów. Brakuje łowców Sithów, słyszałeś to?
No. Odpalił się.
Jesteś pionkiem.
Aha! No fajna, fajna gra. Zajebista. No. Zajebista gra. Kuźwa. Podskoczy się.
Gij do mnie. Nie, Boba Fett mnie ostrzelał. Nie.
Ale żyk, ale żyk. Ja pierdzielę. Na pałę. Na pałę.
Pierwszą kiszonkę.